Piotr Wójcik, dzień dobry. Dziś moim gościem jest pan profesor Wojciech Kukwa, kierownik Kliniki Otolaryngologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego w Szpitalu Czerniakowskim przy ulicy Stępińskiej w Warszawie, zarazem współtwórca projektu Kleber. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Projekt Kleber to rozwiązanie, które ma pomóc w diagnozowaniu i potem prowadzeniu pacjentów z bezdechem sennym, ale zacznijmy od początku. Proszę powiedzieć, jakie są najczęstsze przyczyny, no i też objawy bezdechu sennego?
W związku z tym, że sama choroba polega na tym, że istnieje upośledzenie drożności górnych dróg oddechowych, która objawia się albo samym chrapaniem, czyli dźwiękiem, który jest wydawany przez tkanki wibrujące podczas przepływu powietrza, zwykle w czasie wdechu, albo jest tam na tyle ciasno, że już dochodzi do pełnego bezdechu właśnie, czyli do zatkania górnych dróg oddechowych, to tak naprawdę przyczynami są wszystkie te sytuacje, które prowadzą do zwężenia tychże dróg oddechowych, tak? Czyli wszystkie anomalie rozwojowe, zatkany nos, zatkane gardło. To jest problem, który w ogóle dzieje się w obrębie jakby górnych dróg oddechowych, nosa i gardła. Także zaburzenia drożności nosa, przerośnięte migdałki z takich najbardziej sztandarowych przyczyn, przerośnięty trzeci migdałek, zwłaszcza u dzieci, które bardzo często chrapią, mają bezdechy, źle śpią itd., itd. Natomiast obecnie na pierwsze miejsce bardzo wyraźnie wysuwa się nadwaga i otyłość, które to również powodują, że w drogach oddechowych jest coraz mniej miejsca, tam jest coraz ciaśniej. Tkanka tłuszczowa również zbiera się, tam znajdują się depozyty tkanki tłuszczowej zarówno w języku, jak i w podniebieniu, bocznych ścianach gardła. To wszystko powoduje, że te drogi oddechowe również zwężają się i osoba, która tyje, też coraz bardziej ma problemy z oddychaniem w czasie snu.
To moje następne pytanie jest wręcz oczywiste. W jaki sposób można zminimalizować te ryzyka? Na pierwszy rzut oka.
Odwracając przyczyny, tak, to znaczy na pewno fantastyczną rzeczą jest, jeśli pacjent, który chrapie, ma bezdechy i jednocześnie ma otyłość. Uda się taką osobę wdrożyć w proces redukcji masy ciała. To nie jest proste, to jest wręcz trudne zazwyczaj. Natomiast jest coraz więcej metod, które są skuteczne, włącznie z coraz bardziej dostępnymi farmakoterapiami dla pacjentów z nadwagą, otyłością.
I to jest podstawowe tak naprawdę narzędzie, powinno być podstawowe narzędzie leczenia pacjentów z zaburzeniami oddychania podczas snu. To bardzo często idzie w parze, to znaczy bardzo często te osoby, które mają bezdechy, to są również te osoby z nadwagą, otyłością. Natomiast no, jeśli te przyczyny są inne, jeśli te przyczyny są anatomiczne, jeśli jesteśmy w stanie zbadać pacjenta i ocenić, że faktycznie ma zatkany nos, ma przerośnięte migdałki, inne przyczyny. Często są to też wady zgryzu, które są też niestety, ilość wad zgryzu no, z każdym tak naprawdę pokoleniem rośnie.
Mhm.
To jest kwestia i tego, co jemy, i tego właśnie, jak oddychamy. Niestety szczęka i żuchwa, żeby rosła, no to trzeba też z niej korzystać.
Mhm.
Musimy gryźć, musimy jeść, to nie mogą być ciągle papki, miękkie rzeczy przetworzone. I to naprawdę wpływa na to, że szczęka i żuchwa jest u nas coraz mniejsza, coraz węższa, a to w konsekwencji powoduje, że droga oddechowa też jest węższa.
Mhm. Jeżeli bagatelizujemy sprawę, nie leczymy, nie próbujemy nic zrobić ze swoim życiem, no to jakie mogą być tego dalsze konsekwencje?
Najprościej rzecz ujmując, bezdech to jest niedotlenienie. I teraz tak, mogłoby się wydawać, że jeśli ktoś ma bezdechy, to tych niedotlenień w ciągu nocy ma kilkanaście, kilkadziesiąt. Natomiast prawda jest taka, że mamy całą masę pacjentów, którzy takich bezdechów i w konsekwencji niedotlenień w ciągu całej nocy mają kilkaset. To jest często kilkadziesiąt bezdechów w czasie jednej godziny snu. A są pacjenci, którzy no, dla równego rachunku mają tych bezdechów 60 na godzinę, czyli minuta po minucie, w każdej minucie co najmniej właśnie raz mają przerwę w oddychaniu, niedotlenienie. W związku z tym konsekwencje bezdechów no, są takie jak w ogóle konsekwencje ogólnie niedotlenienia. Przede wszystkim najbardziej wrażliwe na niedotlenienie jest serce, mózg i naczynia krwionośne. W związku z tym z tego obszaru przede wszystkim mamy potem konsekwencje, powikłania i te następstwa, które gdzieś tam są później leczone, czyli nadciśnienie, zaburzenia rytmu serca, choroba niedokrwienna serca, dużo większe ryzyko zawału, dużo większe ryzyko udaru. A także jakby konsekwencjami tych niedotlenień może być nietolerancja glukozy, może być cukrzyca, mogą być te różne nieprawidłowości w lipidogramie, czyli te wszystkie HDL, LDL, to wszystko też niestety przestaje działać dobrze.
Mhm.
No więc generalnie jakby od drugiej strony patrząc, to są jakby konsekwencjami bezdechów są te choroby, które w ogóle są chorobami częstymi, tak? Masa ludzi ma nadciśnienie.
Bardzo dużo ludzi ma zaburzenia rytmu serca i co więcej, właśnie w tych grupach powoli coraz częściej są zalecenia, żeby również tych pacjentów badać, diagnozować w kierunku tego, czy nie mają przy okazji zaburzenia oddychania podczas snu.
Mhm. I do tego chyba dochodzi jeszcze irytacja partnerki lub partnera.
Oj, tak, to w ogóle tutaj pole do...
To chyba najpoważniejsza sprawa.
<laughs> To może być najpoważniejsza sprawa. To jest bardzo poważna sprawa, to znaczy jakby sen jest dla nas bardzo ważny. I z jednej strony, jeśli ktoś ma bezdechy, no to oczywiście szkodzi sobie tymi niedotlenieniami, o którymi powiedziałem. Natomiast zazwyczaj ta osoba, która ma bezdechy albo chrapie, to ona sobie śpi w miarę nie wybudzając się, tak? Rzadko kto w ogóle ma świadomość tego, że gdzieś te bezdechy ma sam z siebie.
Mhm.
Zwykle to są te inne osoby, które mówią, że chrapiesz, masz przerwy, że świetnie jej się śpi, a poza tym właśnie, że ktoś tutaj nie mówi prawdy.
I ta osoba chrapiąca jest przekonana święcie, że kłamią. <laughs>
Natomiast z perspektywy tej drugiej strony, która ileś razy w ciągu nocy jest budzona, nie może zasnąć, to też niestety konsekwencje takiego przewlekłego niewysypiania się są bardzo duże. Musimy spać odpowiednio, jeśli chodzi o jakość snu, no bo inaczej no, w zasadzie wszystkie nasze funkcje dzienne, tak naprawdę czego by się nie tknąć, to w dużym stopniu zależą od jakości naszego snu.
Mhm. Powiedzmy, że ktoś jednak weźmie się za siebie i postanowi się zbadać. Jak w tej chwili wygląda diagnozowanie bezdechu sennego? Taki standard, jaki możemy spotkać, korzystając z usług w ramach NFZ-u.
Mhm. NFZ-u. W ramach NFZ-u istnieje w zasadzie tylko jedna metoda diagnozowania bezdechów, to znaczy badanie, które się nazywa polisomnografia. I to jest takie badanie, które jest podobnie skomplikowane jak sama jego nazwa. Wygląda to badanie w sposób taki, że pacjent przychodzi wieczorem do szpitala, spędza jedną noc w szpitalu, rano jest wypisywane. Natomiast samo badanie polega na podłączeniu do przede wszystkim głowy, szyi, klatki piersiowej, no w sumie kilkunastu elektrod, kabelków, różnych czujników, które mierzą faktycznie bardzo dużo jakby parametrów snu i oddychania, natomiast no niestety też ograniczają jakość tego snu.
Mhm.
Po pierwsze, śpimy w zupełnie nowym otoczeniu, w związku z tym bardzo wiele osób reaguje na to dość negatywnie, plus tak naprawdę no, też ten sen nie jest taki jak typowo, ponieważ no, jesteśmy naprawdę opleceni całą, całą wiązką kabli. A co więcej, co też jest jeszcze większym tak naprawdę problemem, to, że to badanie jest jednonocne. Tak?
Mhm.
Każdej nocy śpimy trochę inaczej i de facto to, że jednej nocy mamy zbadane, nawet tym bardzo dokładnym badaniem nasz sen, to nie znaczy, że drugiej, trzeciej, piątej nocy my śpimy dokładnie tak samo, więc to są niestety te plusy i minusy badania, które obecnie jest tym takim złotym standardem w diagnostyce.
Mhm. Mhm. No i to, co Państwo proponujecie, Jak ten system zmienia w ogóle podejście do diagnozowania bezdechu sennego?
To, co my proponujemy, przede wszystkim ma związek, nawet może niekoniecznie z samym zdiagnozowaniem, ale z monitorowaniem choroby i z procesem leczenia. To jest przewlekła choroba, w związku z tym też jej leczenie jest przewlekłe. Co więcej, nie ma, tak jak na przykład w nadciśnieniu, cukrzycy, żadnych leków, które możemy po prostu pacjentowi zapisać, lek na bezdech i wszystko jest dobrze.
Mhm.
A tych sposobów leczenia, z których możemy skorzystać, jest wiele. Natomiast większość z nich niestety jest też jakąś komplikacją życia pacjenta, tak? No bo tym najczęściej stosowanym urządzeniem jest taki aparat CPAP, który jakby leczenie polega na tym, że każdej nocy pacjent powinien spać z urządzeniem, które kończy się maską zakładaną na twarz i to urządzenie pomaga w oddychaniu pacjentowi. Natomiast jest masa różnych innych opcji, które możemy wykorzystać i realnie to, co jest największym problemem, to to, że pacjent zostaje z jakimś tam procesem terapeutycznym bez możliwości monitorowania się.
Mhm.
To ja zwykle to porównuję do takiej sytuacji, jak jeszcze kilkadziesiąt lat temu była u pacjentów z nadciśnieniem. To te kilkadziesiąt lat temu pacjent, żeby wiedzieć, jakie ma ciśnienie, to musiał sobie powędrować do doktora, mieć zbadane ciśnienie.
Mhm.
Moja mama jest lekarzem i pamiętam jeszcze czasy blokowego chodzenia, wszyscy sąsiedzi przychodzili sobie zmierzyć ciśnienie, tak? I tak to wyglądało. Trzeba było pójść do lekarza czy do przychodni, mieć zmierzone ciśnienie i dopiero dobra, wiem, że takie mam, biorę dalej leki. Natomiast teraz, w związku z tym, co się wydarzyło, każdy pacjent z nadciśnieniem ma swój ciśnieniomierz.
Mhm.
Każdy pacjent z cukrzycą ma swój glukometr.
Ma glukometr.
I to jeszcze idzie dalej. Mamy czujniki, które w zasadzie już totalnie tak na bieżąco, na stałe, przez całą dobę monitorują poziom glukozy we krwi. Więc tutaj tak samo musi być urządzenie, musi być system, który możemy dać pacjentowi do domu i razem z planem leczenia i on może monitorować, co się z nim dzieje i lekarz może również mieć podgląd w to, co się z pacjentem dzieje. Więc to jest tak naprawdę ta różnica przede wszystkim, którą Klebre chce zaproponować. To nie jest tylko kwestia, jak zbadać, czy urządzeniem wygodnym, czy trochę mniej wygodnym. To jest przejście z procesu badam i leczę w ciemno w proces badam i monitoruję w trakcie leczenia.
Mhm. To monitorowanie jest jakby podstawą i kluczem. Natomiast powiedzmy trochę właśnie o samym urządzeniu, jak ono jest stosowane, z czym to się wiąże dla pacjenta.
Samo urządzenie jest małym bezprzewodowym czujnikiem, który w sumie waży kilkanaście gram. Jest mocowany na medyczny plaster do skóry na szyi na czas nocy, na szyi w linii pośrodkowej, tutaj w tak zwanym wcięciu nadmostkowym.
Mhm.
I to jest urządzenie, którego ten podstawowy czujnik działa trochę jak taki stetoskop elektroniczny, czyli taka słuchawka jak do osłuchiwania płuc.
Mhm.
No tyle, że jest to urządzenie, które monitoruje te sygnały oddechowe przez całą noc. Czyli my możemy sobie mierzyć, parametryzować wszystkie oddechy w czasie nocy, chrapania czy chrapnięcia, bezdechy, spłycenia oddychania.
Mhm.
Do tego możemy monitorować czynność serca, ponieważ również jesteśmy w stanie wysłuchać tonu serca. Monitorujemy aktywność ruchową pacjenta, pozycję ciała. To są takie elementy, które wszystkie razem są istotne z perspektywy jakby oceny, jak pacjent śpi, czy jaka jest jakość snu pacjenta.
Mhm.
Natomiast no, to, co jest podstawą, to to, że możemy taki czujnik przekazać pacjentowi do domu razem z propozycją, z planem leczenia. No i pacjent ma możliwość korzystania z tego urządzenia w domu. Ono jest proste, badanie jest powtarzalne, to są największe tak naprawdę zalety tej całej koncepcji.
Mhm. I to wszystko w takim małym urządzeniu. Proszę powiedzieć, jaka technologia za tym stoi, bo no, czujniki i tak dalej, natomiast cała chyba jeszcze analityka za tym jest oparta na sztucznej inteligencji, jak sądzę.
Dokładnie, dokładnie. <laughs> Tak, to jest w ogóle takie, to jest teraz taki zwrot powtarzany w zasadzie w każdym temacie związanym z medycyną, sztuczna inteligencja.
Mhm.
Tak, to znaczy no, wszystkie te parametry, które mierzymy, to oczywiście ta długa droga, która jest za nami, to jest porównywanie tego uproszczonego badania do złotego standardu, czyli do polisomnografii. Robienie masy badań, które porównują jedno do drugiego, zbieranie danych, robienie bazy danych, dzięki której te algorytmy są się w stanie nauczyć tego, co potem mogą rozpoznawać jako właśnie bezdech, spłycenie oddechu, chrapnięcie itd., itd. W związku z tym no nie do końca ja mogę mówić o samym pewnie tym, co jest w środku urządzenia, natomiast rzeczywiście podstawą, tym najważniejszym elementem samego systemu są właśnie algorytmy i to, co jesteśmy w stanie z tych sygnałów wyciągnąć.
Mhm. Mhm. To jest bardzo istotne i bardzo istotne jest też to, na jakim etapie wdrożenia Państwo jesteście, ponieważ informowaliśmy nie tak dawno o tym, że to rozwiązanie było rozwiązaniem zwycięskim w konkursie Huawei Startup Challenge, jest grant. No i kiedy pacjenci będą mogli z tego skorzystać tak szerzej i może, nie wiem, jakieś badania kliniczne.
Tak, planujemy jedno i drugie, to znaczy w związku z tym, że obecnie procedura rejestracji urządzenia jako urządzenie medyczne od niecałego roku stała się dość mocno skomplikowana, droga, czasochłonna, to my zdecydowanie chcemy rozpocząć od wdrożenia tego systemu jako urządzenia i cały system niemedyczny, ponieważ tak naprawdę też W ostatnich latach, też częściowo dzięki pandemii, masa lekarzy zobaczyła, że nie tylko urządzeniami medycznymi, jakimiś super skomplikowanymi, strasznie drogimi, możemy monitorować pacjentów.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę bardzo często zaczynamy korzystać z różnych prostszych rozwiązań, ale na rzecz tego, że te sygnały płyną bardziej właśnie długofalowo, tak?
Mhm.
W związku z tym my chcemy rozpocząć od wdrożenia tego systemu jako niemedycznego, to możemy zrobić szybko. Jesteśmy w trakcie zbierania finansowania i mamy plan, żeby w ciągu najbliższych kilkunastu maksymalnie miesięcy to urządzenie już było jako cały system z rejestracją do użytku jako urządzenie niemedyczne.
Mhm. To z pewnością też jest ta wiedza, ile to mogłoby kosztować dla pacjenta.
W pierwszym etapie my tak naprawdę nie chcemy sprzedawać tego urządzenia jako urządzenie. My chcemy raczej zaproponować to urządzenie pacjentom jako urządzenie do monitorowania, czyli w pierwszym w ogóle etapie, no takim no, nie jeszcze szerokofalowym, chcemy wdrożyć to urządzenie do pacjentów, których już leczymy w pewien sposób, czyli zaproponować im, że ten proces, który na dzisiaj jest właśnie takim procesem no, bez możliwości monitorowania, stanie się procesem z możliwością monitorowania.
Mhm. Mhm.
I to jest tak naprawdę pierwszy etap, czyli my tak naprawdę bardziej widzimy to w opcji abonamentu, subskrypcji niż sprzedaży samego urządzenia bezpośrednio do pacjentów. Jeśli chodzi o taki pierwszy etap, co dalej, trudno mi w tym momencie mówić.
Ale myślę, że możemy powiedzieć, że ta dzisiejsza rozmowa będzie jedną z ważnych, jeśli nie dla samych chrapiących, to chociaż dla ich bliskich. Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję. Dziękuję bardzo.
Wojciech Kukwa, kierownik Kliniki Otolaryngologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego w Szpitalu Czerniakowskim w Warszawie, współtwórca projektu Kleber, był gościem Medexpressu.